Kolejnym modelem, kolejną nowością, która została zaprezentowana podczas spotkania marki Sunlight z prasą, to tak jak widzicie za moimi plecami, wersja w pełni zintegrowana kampera Sunlight i sześćdziesiąt osiem Adventure Edition. To bardzo podobny samochód do tego, którym mogliśmy się przejechać wcześniej. Ma również ponad siedem metrów długości, ma bardzo podobny, właściwie taki sam układ wnętrza w środku, natomiast no tutaj mamy do czynienia jednak z wersją w pełni zintegrowaną, a więc tego miejsca w szoferce jest o wiele, wiele więcej. Samochód, podobnie jak poprzednik, bazuje na bazie Fiata Ducato dwa trzy pod maską. Jeżeli chodzi o wersję liczebności koni, to od stu dwudziestu do nawet stu osiemdziesięciu. Tutaj też możemy zamówić ten samochód w wersji oczywiście z automatyczną skrzynią biegów. Ten konkretny model niestety nie jest nam udostępniony do jazdy, więc możemy Wam go pokazać tylko stacjonarnie, co nie zmienia faktu, że i tak warto wejść do środka, zobaczyć, jak nowe kampery marki Sunlight są wykonane. Idziemy. Miejsca, jak sami możecie zobaczyć, jest tutaj o wiele, wiele więcej, wszak mamy do czynienia z samochodem w pełni zintegrowanym. Warto jednak zwrócić uwagę przede wszystkim na to, jak kampery Sunlight są wykonane, jakie są dzisiaj prezentowane. Tak jak mówiłem w przy poprzednim materiale, zazwyczaj markę Sunlight stawialiśmy gdzieś na niższej półce, a tu proszę zwrócić uwagę, połączenie skóry z alkantarą, bardzo fajnie wykonane meble, frontowe meble, nie jest to taka czysta biel, jest to pewnego rodzaju mat, bardzo ładne podświetlenie paskami ledowymi, które nadają dodatkowego klimatu w całym samochodzie. No i zwróćcie uwagę, że to po prostu może się podobać. Połączenie kolorystyczne różne, przeróżne, nie mamy tutaj dominującego koloru, po prostu jest zadowalające zarówno dla tej młodej grupy odbiorców, jak i dla tych nieco starszych osób, które wszakże też kamperami podróżują. Tutaj mamy do dyspozycji dwie sypialnie, tą z tyłu i tu z przodu, standardowo opuszczaną manualnie nad szoferką. Tam musimy złożyć siedzenie i wtedy możemy o, ściągnąć te dwuosobowe duże łóżko. No właśnie, bardzo duże łóżko, a każda z nich ma powyżej dwóch metrów długości, więc nawet osoby tak duże jak my bez problemu się na jednym i na drugim łóżku zmieścimy. Tutaj z tyłu możemy oczywiście dodatkowo jeszcze połączyć te dwa miejsca pojedyncze tą środkową dokładką i w ten sposób dostajemy naprawdę gigantyczną przestrzeń sypialnianą. Układ jest podobny, tak jak mówiłem, taki sam właściwie jak u poprzednika, czyli mamy dwie sypialnie, salon z przodu, aneks kuchenny, lodówkę po mojej prawej stronie i dwa osobne pomieszczenia, jeżeli chodzi o sanitariaty, czyli w jednej mamy kabinę prysznicową, w drugiej toaletę. Całość możemy oczywiście odseparować tutaj od tej przedniej części.